Po pierwsze to ja nie wiem, czy tu już dojdzie do tego, że Komisja Wenecka będzie każdą ustawę w Polsce komentować, czy też recenzować, czy inaczej. Wiemy o tym, jak bardzo wyemancypowały się trybunały konstytucyjne w niektórych państwach, również w naszych, gdzie one nie orzekają tylko, czy dana ustawa jest, czy nie jest zgodna z konstytucją, ale nieraz dają jej wykładnię, czy wręcz tworzą prawo. I tutaj z prawnikami, z którymi rozmawiam, mówią, że no wiedziano, że istnieje jakaś Komisja Wenecka, ale co, jak, była to instytucja zupełnie gdzieś na marginesie naszego życia prawnego. Nagle cała seria różnych zaskarżeń i Komisja Wenecka robi się jakimś nadtrybunałem. No to jest jakaś próba takiej uzurpacji władzy, tak jak robi to Komisja Europejska, testując na Polsce specjalne procedury takie dyscyplinujące. I to już jest pewien fakt bardzo, bardzo taki zasmucający, a może nawet w pewnym sensie niebezpieczny. A jak bardzo, no przecież jeśli bierzemy pod uwagę Hannę Gronkiewicz, przepraszam, Hannę Suchocką, no to jej kadencja wygasła. Niczym tam specjalnie nie zasłynęła, przynajmniej o niczym takim nie wiemy. Natomiast Polska inną kandydaturę zgłosiła w skład tejże komisji. I nagle ta komisja, która jest rzekomo bezstronna, zajmuje się tylko i wyłącznie badaniem prawa, stara się orzekać zupełnie abstrahując od bieżącej gry politycznej, nagle czyni ją honorową przewodniczącą. No to znaczy, że mamy do czynienia z manifestacją polityczną, że tak jak z Trybunałem Konstytucyjnym przyszło nam się zmagać, nie tak jak się to spory prawne toczy, na argumenty prawne, ale bardziej jest to spór jakby z partią polityczną, czy z przynajmniej niektórych tych sędziów. Tak wydaje się tutaj ta manifestacja dokładnie o tym świadczy. Manifestacja, po której stronie w całym tym sporze się komisja opowiada. Ja przypomnę, Hanna Suchocka była kiedyś premierem w Polsce z ramienia Unii Wolności i absolutnie jest utożsamiana z tym środowiskiem, a więc powiedzmy ze środowiskiem współczesnej opozycji polskiej. To są pewne sygnały, które powinny nam wiele mówić. To twierdzenie o tej bezstronności, twierdzenie o tym, że nie ideologia rządzi w tych wszystkich układankach, ale czysta pragmatyka lub analizy ściśle formalne, prawne, to jednak nie jest tak. Tak jak mówiliśmy, to tylko potwierdza.
Że spór o Trybunał lub w tej chwili spór w jakimś sensie z Komisją Wenecką czy Komisją Europejską jest sporem o naszą suwerenność, bo tutaj zewnętrzne czynniki bardzo mocno próbują porządkować nam politykę, scenę polityczną, a po części też prawo.
Tak, no, z tą Komisją Wenecką nie mi wybaczą może smakosze tranu, jest właśnie tak jak z tym piciem tranu, że jest to było bardzo było to nieprzyjemne, na siłę, prawda, wtykanie dzieciom i też chyba znikome były potem tego owoce, nie wiem, no być może to było zdrowie, ale nie było takich specjalnych badań, jak to wpływało na kondycję na przykład organizmu, natomiast było to nieprzyjemne, prawda, że tak powiem, doświadczenie z obojga stron.
No bo to jest doświadczenie, ojcze, próby wykreowania pewnych instytucji. One jak gdyby testują na nas pewną zwierzchnią władzę w sferach, które do niej ostatecznie do nich aż tak nie należą. Oczywiście Wenecka Komisja jest tylko taką pomocą do tej wielkiej gry, którą się toczy za pośrednictwem Komisji Europejskiej, która notabene też uruchamiając tę procedurę specjalnego nadzoru, czy też cały ten proces idący w tym kierunku działa jak gdyby poza kompetencjami, tak się to ocenia, testuje po prostu na nas kompetencje, czyli możemy takich instytucji sobie jeszcze wymyśleć dużo lub one gdzieś tam są i nagle one będą w innych pewnie aspektach również próbowały porządkować nam rzeczywistość. No już, proszę zauważyć, jak bardzo jednak kosztownym jest to nasze członkostwo w Unii Europejskiej, takiej Unii, to znaczy tej, którą w tej chwili się projektuje jako superpaństwo, że ta swoboda działania jest coraz mniejsza.
No właśnie, jeszcze jedna sprawa. Pan profesor jako historyk i też specjalista od systemu rządzenia nowożytnej Europy, jak ocenia taką wypowiedź? Niejaki pan George Soros, to nie musimy go przedstawiać, jeden z najbogatszych ludzi świata, który potrafił swoimi tutaj, no, że tak powiem, ekonomicznymi różnymi operacjami, mówiąc bardzo delikatnie, nawet zburzyć rządy w niektórych krajach afrykańskich szczególnie. Mówi tak, porównał Viktora Orbana i Jarosława Kaczyńskiego do tych, którzy podsycają etniczne i religijne wykluczenia w celu umocnienia swojej władzy. To mi przypomina czas międzywojenny, mówi, kiedy Miklos Horthy na Węgrzech i Józef Piłsudski, z całym szacunkiem, w Polsce usiłowali zyskać kontrolę nad wszystkimi demokratycznymi instytucjami, powiedział tam dla jakiegoś magazynu. Ale pytanie, no właśnie, no ale co, czy to była zła postawa Józefa Piłsudskiego, czy nie wiem, bo nie znam tego pana Miklosza Horthyego, jak pan to ocenia, tego typu porównania?
No, admirał Horthy rzeczywiście sprawował taką, nazwijmy, mocną dyktatorską władzę na Węgrzech, ale powiedzmy sobie szczerze, co George Soros ma do Europy Środkowej lub jaki to jest autorytet międzynarodowy, który na spekulacjach finansowych dorobił się gigantycznego majątku I <laughs> powiedzmy sobie delikatnie rzecz ujmując, jego sposób funkcjonowania w tej sferze budzi ogromne zastrzeżenia, a niekiedy i przerażenia, bo pamiętajmy, że te manipulacje kosztowały niektóre kraje bardzo dużo, jeśli bierzemy pod uwagę rynek finansowy w świecie.
No i też grzebał w 1989 roku u nas przy przemianach gospodarczych, prawda? Z Zaksa.
To on w ogóle się, prawda, wspiera te procesy, jak mówi, budowy tak zwanego społeczeństwa otwartego wedle Poppera, ale to społeczeństwo otwarte ma mieć model taki ściśle liberalny czy lewicowy. Zasadniczo ta wizja nowej lewicy, multikulturalnego społeczeństwa wszechświatowego, zglobalizowanego jest jak gdyby jego celem. A ostatnio nie tylko, że notorycznie sponsoruje pewne organizacje społeczne typu Fundacja Batorego, ostatnio wprost zaangażował się w polski rynek medialny. Gazeta Wyborcza, tracąc możliwości prostego pozyskiwania środków za pośrednictwem tych układów rządowych, w tej chwili pozyskała od niego inwestycje, ponieważ Soros zdecydował się wykupić kilkanaście procent akcji Agory po to, żeby ją wspomóc. I proszę zauważyć, człowiek o jakich poglądach, jakiej wizji, jakiego stosunku, jak wygląda jego szacunek dla bądź co bądź niezależnych władz w Polsce i na Węgrzech, jak się do tego ustosunkowuje. Przecież nie jest obywatelem tego kraju, a chce tutaj po prostu to wszystko układać. On był jednym z tych globalistów lewicowych, lewackich globalistów, którzy mocno potępiali kraje Europy Środkowej ze względu na to, że nie chcą masowo przyjmować uchodźców islamskich. No, pytanie jest, jaki projekt w jego rozumieniu za tą wizją jak gdyby tej przemieszczania się tych mas ludzkich stoi, jaka wizja Europy, Europy multikulturalnej, scentralizowanej i bynajmniej nie narodowej, wręcz przeciwnie, kosmopolitycznej.
Czyli można powiedzieć panu Sorosowi, co panu do tego, niech pan pilnuje swoich kont, prawda, jeżeli już.
To jest No ale on operuje, zresztą pytanie, czy on jest sam, to pewnie jest całe środowisko, które on w pewnym sensie reprezentuje, a stara się wpływać na bieg spraw publicznych w wielu krajach. I naprawdę, jeśli bierzemy pod uwagę wymiar etyczny, bo przecież za czasów dawnych to podejmowany on tutaj był na salonach i prezydenckich, i premiera, i najwyższych władz polskich, kiedy się jawił w Polsce jeszcze w latach 90., ze względu na ten swój wpływ. Natomiast naprawdę, gdybyśmy ocenili tę postać nie tylko w wymiarze polskim, to jego prawo do tego, żeby pouczać jakieś rządy, naprawdę jest zerowe.